Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tipton w kolejnym odcinku Nauka Hiszpańskiego z Tiptonem. W tym odcinku jeden subskrybent poprosił mnie, żeby zrobić owoce i warzywa, a ja to bardziej chcę uzupełnić i zrobić taką jakby małą serię w serii, e, no wszystkie jedzenia. I będą to tak, będzie to dziesięć odcinków, jak owoce, orzechy, warzywa, nabiał, tłuszcze i takie tam. Zobaczycie już, ja jestem bardzo zadowolony z tego pomysłu, myślę, że to jakoś fajnie wyjdzie. W tym odcinku zrobimy tak, lokale gastronomiczne, posiłki i podstawy tego wszystkiego. Ale nie zapomnijmy, żeby jeszcze przerobić poprzednią lekcję, co była już trzy tygodnie temu. No niestety, no problemy były z YouTube'em. Ale okej, przerabiamy te kolorki. Jak był żółty, mój drogi? Amarillo? Może, może nie? Tak, dokładnie tak, bardzo dobrze. Niebieski. Azul. Błękitny. No, nie patrz, nie patrz na kartkę, nie wolno. Azul celeste. Wiedziałeś? Myślę, że tak. Miałeś na to trzy tygodnie. Granatowy. Azul marino. Okej, a beżowy? U, coś ci tam nie idzie, nie pamiętasz? Beige. To był beige. Biały. Łatwe. Biało. Blanco, nie biało. Złoty. Dorado. Szary. Gris. Brązowy. Marron. Pomarańczowy. Jak był owoc po hiszpańsku? Pomarańcz. Pomarańcza. No. Pamiętasz? Nie? No to ja ci powiem. Naranja. Tak łatwo. Pomarańczowy to naranja. Czarny. Negro. Srebrny. Plateado. Czerwony. Rojo. Turkusowy. Turquesa. Zielony. Verde. Tak samo jak moje tło. Fioletowy. Violeta. Albo, jak się też mówi po hiszpańsku, tak samo jak polskie imię. Jak? Lila. Chyba wiedziałeś, nie? Mam nadzieję. Odblaskowy. Flores... Na, widzisz? No nie wychodzi mi ciągle, no. Fluorescente. No, jakoś mi teraz wyszło. Fluorescente. Powtórz. Fluorescente. No, nauczyłeś się? Bo ja jeszcze nie. Więc jeszcze raz. Fluorescente. Dobrze. Jasnozielony. Verde claro. Verde claro. Ciemnozielony. Verde oscuro. Verde oscuro. No i co? Powtórzyłem to, ale No nieważne. Okej, zaczynamy. Tutaj będziecie mieli e, hiszpańskie słowo i M-kę albo F-kę. M to jest masculino, czyli rodzaj męski, a F-kę to będzie rodzaj żeński. Więc zaczynamy. Bar, bar, bar. Tak samo. Restauracja, restaurante, restaurante. Kawiarnia, cafeteria, cafeteria. Pub, to jest identycznie, pub, pub. A teraz jak jest jedzenie albo pokarm? Comida bądź alimento. Comida, alimento. Potrawa, plato, plato. Plato to też jest talerz. Posiłek, comida, comida. Napój, bebida, bebida. I teraz zaczynamy już em, bardziej skomplikowaną naukę, więc śniadanie. Desayuno, desayuno. Drugie śniadanie, almuerzo, almuerzo. Późny obiad, comida, comida. Podwieczorek, merienda, merienda, merien, eh, merienda, merienda. No jestem też trochę zmęczony, ale no, nieważne. Merienda. Kolacja. Cena. Cena. Danie. Już było. Plato. Plato. Przystawska. E, pff, przys, <laughs> przystawka. Entremés. Entremés. Zupa. Sopa. Sopa. Danie główne. Plato principal. Plato principal. Deser. Postre. Postre. Przekąska. Tapa. Tapa. Ok, teraz po kolei, tak jak to zrobiłem, zrobię zdania. Bar. Estoy en un bar comiendo.
Jem w barze.
Restauracja. Mañana iré a un restaurante. Jutro pójdę do restauracji. Kawiarnia. Mm, estoy bebiendo un café en la cafetería. Piję kawę w kawiarni. Pub. No puedo entrar al pub. Nie mogę wejść do pubu.
Teraz śniadanie. Mm, Siempre desayuno a las ocho en punto. Zawsze jem śniadanie o ósmej. Zupę. Mm, No me gustan las sopas. Nie lubię zup. Przekąska. Siempre me gustan las tapas. Albo nie, inne, coś innego dam. Załóżmy, me gustan las tapas de mi madre. Lubię przekąski mojej mamy. Deser. Mmm, qué rico el postre. Mmm, jaki dobry deser. Danie główne. Hmm, załóżmy, e, hoy he comido en el plato principal cerdo. Czy dzisiaj na daniem głównym zjadłem świnię? No i to tyle. Łatwe? Mam nadzieję, że tak. Spodobał się odcinek? Chcecie więcej? Trzepnij łapkę w górę, zasubskrybuj, skomentuj i jeśli chcesz jakąś inny, jakiś inny odcinek. No i no nara. Będzie za niedługo, mam nadzieję. No, jeśli nie będzie problemów technicznych z YouTube'em. No, nara, piątka.
Posłuchajcie, jaką miałem wpadkę w tym odcinku. Powiedziałem, że na danie główne mamy solone mięso.
Danie główne. Mm, hoy en el plato principal tenemos carne salada.